Koniec z tą tajemnicą, pokażę Ci, jak zrobić najlepsze flaki na świecie. Na początku robimy rosół na bazie wołowiny, na przykład szponder oraz karczek. Do tego pietruszka, sporo marchewki, połowa selera, cebulę najlepiej dwie, por. Całość zalewamy wodą, dodajemy liść laurowy, ziele angielskie i gotujemy. I zabieramy się za nasze flaki. Ja kupiłam delikatnie obgotowane, a flaki najlepiej gotować kilkukrotnie, za każdym razem wymieniając wodę. Kiedy rosół mamy gotowy, wszystko wyławiamy, a cebulę wyrzucamy. Do bulionu dodajemy nasze flaki, które muszą być dokładnie odcedzone z wody. Następnie mięso kroimy na grubszą kosteczkę i wszystko dodajemy do rosołu. Tak, wiem, że są to flaki ekskluzywne, gdzie jest dużo mięsa oraz warzyw, natomiast uwierzcie mi, robi to robotę. I kiedy flaki mamy gotowe, zaczynamy je przyprawiać. Dodajemy specjalną mieszankę, którą podam Wam w opisie, dużo majeranku, czosnku oraz ostrej papryczki. Na końcu kolorowy pieprz, sól i polecam zagęścić całość śmietanką. Wszystko gotujemy kolejne dwadzieścia minut i gotowe. Są to najlepsze flaki, jakie zjecie i smakują jak u mojego dziadka. A mój dziadek robi najlepsze flaki na świecie.